Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W Mrocznym Multiwersum przedstawione są alternatywne wersje znanych historii postaci z głównego nurtu komiksów DC, w których zdarzenia przybierają mroczne i pesymistyczne obroty. To miejsce, gdzie marzenia zamieniają się w koszmary, a bohaterowie często staczają się w ciemność, a ich losy są tragiczne. Koncepcja Mrocznego Multiwersum została wprowadzona w komiksie z 2017 roku Dark Days The Forge i w miarę upływającego czasu ze względu na swoją popularność jest nieustannie rozwijana. Na ten moment w jej skład wchodzi 7 wszechświatów, w których doszło do różnych niekiedy makabrycznych wydarzeń. To właśnie z jednego z nich pochodzi znany wszystkim Batman, który się śmieje, zabójca wszelkiego życia w całej swojej rzeczywistości. Początki tego multiwersum były jednak zgoła odmienne i nie zapowiadały, że będzie ono takie przerażające. U zarania dziejów wymiar ten był nazywany Kuźniami Światów, królestwem nieskończonych możliwości, za które odpowiadała boska istota zwana Alfeusem. Wymiar ten był w całości złożony z ciemnej materii, substancji bogatej w potencjał do wykuwania nowych wszechświatów. Alfeus miał więc ogromne pole do popisu, dlatego też nieustannie tworzył kolejne alternatywne rzeczywistości, spośród których wybrane trafiały do wymiaru głównego nurtu DC, a pozostałe miały być niszczone, aby z ich materii można było dalej tworzyć coś nowego. W celu destrukcji nieudanych światów Alfeus stworzył więc Barbadosa, który w tamtym czasie pod postacią Wielkiego Smoka miał pożerać wybrakowane wszechświaty. Taka sytuacja utrzymywała się przez tysiące lat, do momentu aż Barbados nie zbuntował się przeciwko swojemu twórcy Alfeusowi. Doszło między nimi do otwartej walki, podczas której wyparowało wiele wspaniałych wszechświatów. Ostatecznie jednak Alfeus został pokonany i zniszczony, a cały cykl uległ przerwaniu. Wszelkie upadłe wszechświaty mogły teraz istnieć, całkowicie degradując się i niszcząc od środka, ściągając tym na wszelkie żyjące w nich istoty koszmarny koniec. Za buntem Barbadosa stała Perpetua, pierwsza kreatorka multiwersum. To właśnie ona, nieustannie manipulując Barbadosem, sprowokowała go do pozbycia się jego twórcy. Jej celem była chęć uwolnienia się z międzywymiarowego więzienia, ale żeby to zrobić, musiała mieć swoją armię, która zdołałaby zniszczyć główne multiwersum DC. Dlatego też zainspirowała Barbadosa do wykorzystania w swoim planie ziemskich bohaterów, którzy ukazując zakorzenione w ich sercach zło, mieli stać się armią, której nie zdołałby nikt powstrzymać. W ten sposób Barbados stworzył m.in. Korpus Mrocznych Rycerzy, na których czele stał Batman, który się śmieje. Podsumowując, Mroczne Multiwersum było zbieraniną światów, które normalnie powinny zostać zniszczone, gdyż dominowało w nich zło i zepsucie. Były to światy, w których tworzyły się najbardziej szalone alternatywne historie i w których bohaterowie stali na straconej pozycji, często ginąc w brutalny sposób lub przechodząc na stronę zła. Czy chcielibyście, abym opowiedział wam kolejne przerażające historie, które miały miejsce w Mrocznym Multiwersum? Dajcie mi znać w komentarzach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!